Szczęść Boże, kochani. Chciałbym bardzo krótko nawinąć o temacie przebaczenia, bo uważam, że jest istotny, że jest niesamowicie ważny, a też dzisiaj akurat serwuję go dzisiejsza Ewangelia. Piotr przychodzi do Jezusa i pyta: Panie, ile razy mam przebaczyć? <laughs> Bardzo mi się to podoba w Piotrze, dlatego że Piotr nie zadaje pytania: Panie, czy mam przebaczyć? Tylko pyta, ile razy. To znaczy, czy mam przebaczyć? To jest pytanie retoryczne. No oczywiście, że tak. Więc pyta, ile razy? Czy aż 7 razy? 7 razy też jest cyfrą pełni, też jest cyfrą doskonałości, a Jezus mu odpowiada nie 7, lecz 77 razy. Te 77 razy to jest nawiązanie też do postaci starotestamentalnej, to jest Lamek, dlatego że w Księdze Rodzaju 4 rozdział czytamy o tym, że jeśli Kain zostanie pomszczony 7 razy, to Lamek 77 razy. Ród w ten sposób wychwalał siłę, siłę swojego pokolenia, siłę swojego rodu. 77 razy jest oznakiem właśnie takiej potężnej siły. Więc co znaczy przebaczyć 77 razy? Oznacza, że Bóg ma siłę do przebaczenia nawet największego grzechu, nawet najpotężniejszej winy. To znaczy, że takie jest Jego miłosierdzie. Kochani, i mamy taką ciekawą scenę, kiedy jest król i do króla przychodzi sługa. I ten sługa jest mu winien 10 tysięcy talentów. Żebyście wiedzieli. Słuchajcie tak, jeden talent to jest około 34 kg złota bądź srebra. Czyli jeżeli sługa był winien 10 tysięcy talentów, no to był mu winien 340 tysięcy kilogramów złota lub srebra. 340 ton złota lub srebra. Czajcie to? Czy to mógł spłacić przez całe swoje życie? Nie sądzę. Raczej są bardzo małe takie możliwości tego, więc po prostu był skazany na to, że będzie siedział w więzieniu, że cała jego rodzina też. No nie było po prostu takiej opcji, choćby nie wiadomo co. Nie miał możliwości zebrać tego przez całe życie. 340 ton złota lub srebra. Ja cię pędzę, ile to by musiało być ciężarówek. I co? I przychodzi do króla i prosi go. To jest ważne. Prosi, padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Nie miał szans, żeby oddać, ale Pan okazał cierpliwość i darował słudze dług. No i ten sługa nagle po prostu napotyka innego gościa i przypomniało mu się, że ten właśnie inny gość jest mu winien 100 denarów, więc go złapał i mówi: oddawaj, coś winien. No i żebyście dobrze wiedzieli, jeden talent to jest 6000 denarów.
A był mu winien 100. Więc gdybyśmy przeliczyli, ile talentów jest mu winien, więc tak, kochani, 100 denarów podzielić na 6000, dlatego że jeden talent to 6000 denarów, co nam daje liczbę 0,1, 6 w okresie. Wiecie, 6, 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 bez tutaj żadnej symboliki. Ale tyle po prostu wychodzi matematycznie. No to sobie zrobiliśmy taki manewr, że to, co nam wyszło, pomnożyliśmy przez tyle, ile ma talent, czyli 34 kg złota bądź srebra, co nam wyszło 0,57 złota lub srebra, żeby zobaczyć, ile to wagowo było. Czyli można powiedzieć, że ten gościu był mu winien 570 gram. Nawet nie kilogram, ale gram złota. No może dużo, słuchajcie, ale jak to się ma do tego, co odpuszcza Bóg? Czyli Bóg odpuszcza 340 ton, ten król, który symbolizuje Boga, odpuszcza 340 ton złota lub srebra, a człowiek nie był w stanie odpuścić 570 gram złota lub srebra. Ja tego nie rozumiem. Ale niestety, kochani, tak jest w życiu. I co nam pokazuje ta Ewangelia? Pokazuje nam niesamowite miłosierdzie Pana Boga. Kochani, kojarzycie dobry łotr. To jest człowiek, który po prostu uczynił w życiu bardzo wiele zła. Tradycja mówi o tym, że najprawdopodobniej zabił człowieka. I kiedy był na krzyżu, na Golgocie obok Jezusa, skruszyło się jego serce. Popatrzył na Jezusa i mówi: Jezu, wspomnij na mnie, jak wejdziesz do swojego królestwa. I co mu Jezus odpowiedział? Nie odpowiedział mu, uczyniłeś tyle zła, jesteś takim złym człowiekiem, nie ma szans. Tylko Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Dlaczego? Bo widział jego serce, bo widział jego skruszone serce. To jest moc miłosierdzia, to jest moc przebaczenia. Druga sytuacja, kojarzymy kobietę cudzołożną, która została złapana na gorącym uczynku. Jeden z trzech największych grzechów Żydów, czyli cudzołóstwo. Przyprowadzili, rzucałem ją przed Jezusa. Panie, co mamy z takimi robić? Mojżesz kazał nam takie kamienować. A Jezus na spokoju pisze palcem po ziemi. I co odpowiada? Kto z was jest bez grzechu? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Wszyscy odeszli. Została kobieta, został Jezus. Jezus patrzy na nią, mówi: nikt ciebie nie potępił? Odpowiada: nikt, Panie. Mówi do niej: i ja ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej. Moc miłosierdzia, moc przebaczenia. To było nowe życie dla tej kobiety. Kochani, i takie przykłady są w życiu. Seba to jest człowiek, który przez 14 lat nie był w spowiedzi. To jest gość, który jak wymienił wszystkie grzechy, to naprawdę, bo przygotowywaliśmy, robiliśmy z nim rachunek sumienia, to nie było chyba grzechów, który by on nie popełnił.
I on, jak poszedł do spowiedzi, bardzo się tego bał, bo bał się, że zostanie stamtąd wyrzucony, ale wyszedł ze spowiedzi i to mówi: chłopaki, jestem wybawiony. Jestem wybawiony. On doświadczył mocy miłosierdzia i powtarzał nieustannie: Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Miałem taki dzień, że przychodzi człowiek, klęka u kratek konfesjonału i mówi: mam 36 lat, to jest moja pierwsza spowiedź. Po 36 latach po raz pierwszy przyszedł do spowiedzi, żeby doświadczyć miłosierdzia. I co mu mogłem odpowiedzieć? Pan Jezus ci wszystko wybacza. Niesamowite to jest. To była wielka radość po prostu dla nieba. W tym samym dniu przychodzi kobieta i mówi: ostatnia moja spowiedź była na bierzmowaniu, czyli 20 lat temu. Kochani, i Bóg jest gotowy przebaczyć, czyli Bóg 570, kochani, nie, przepraszam, 340 ton złota lub srebra jest w stanie to po prostu wszystko wybaczyć. Wszystko, choćby niezależnie od tego, jaki był po prostu dług. Ale modlimy się w Ojcze Nasz. Ojcze, i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy naszym winowajcom te 570 gram złota lub srebra. Co to jest w porównaniu z tym, co Bóg nam przebacza? Kochani, i przebaczenie to jest droga do wolności. Przebaczenie to jest decyzja. Nawet jak masz jakieś takie negatywne emocje, uczucia wobec innego, przebacz. Dlatego, że jak nie, to będzie cię to po prostu gryźć. Dlatego, że nie daje to tobie wolności. Nie dajesz miejsca, żeby Bóg mógł po prostu w pełni zadziałać w twoim życiu. Bóg przecież bardzo jasno mówi w swoim słowie, nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeżeli nienawidzi się człowieka, którego się widzi. Bardzo ważne jest przebaczenie. Przebaczenie, decyzja. Kochani, to uwalnia serce. Nie mam osoby, do której czułbym jakąkolwiek niechęć, której bym nienawidził. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg mi na to nie pozwala. Duch Święty, którego mi Bóg daje, nie pozwala mi na to, żeby był jakiś taki nieporządek w moim sercu. Czemu? Bo to zabiera pole do Jego działania. Dlatego, kochani, zachęcam was, przebaczajcie. Bardzo was o to proszę. Stańcie właśnie przed Bogiem w takiej modlitwie przebaczenia i powiedzcie: Boże, może nawet nie potrafię, ale chcę przebaczyć. Bóg docenia właśnie twoją wolność. Pan Bóg ma wielką moc przebaczenia. Pan Bóg jest niesamowicie miłosierny. Ale i my bądźmy gotowi do tego, żeby przebaczać. To jest jedna z najistotniejszych rzeczy w życiu, jak i po prostu w naszej relacji z Bogiem. Przebacz. Przyjdź, Panie Jezu Chryste, do wszystkich osób, którym jest właśnie ciężko przebaczyć. Przyjdź i uzdolnij ich do przebaczenia. Ja modlę się, Panie, za nich, ja Ci ich zanoszę, abyś Ty przyszedł i posłał im moc swojego Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij ich. Przyjdź, Duchu Święty, w swojej wielkiej łasce i mocy i uzdolnij ich do przebaczenia. Amen. Kochani, trzymajcie się mocno, pamiętajcie, Bóg jest z wami, Bóg jest Bogiem miłosiernym. Bardzo, bardzo miłosiernym.